Toster. Toster wszystkim znany, popularny, pojawił się tak szybko, jak pojawiła się elektryczność w mieszkaniach, czyli na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Toster nie miałby szansy wejść na rynek, gdyby ludzie nie znali smaku grzanego pieczywa. Co prawda wcześniej robiono to zupełnie inaczej. W czasach rzymskich opiekano chleb na jakichś kamieniach, później też robiono to na cegłach, aż wreszcie rozgrza- na rozgrzanych fajerkach, gdy pojawiły się już piece z fajerkami. Niemniej zawsze ludziom taki opiekany chleb smakował i pojawienie się jakiegoś urządzenia, które samo by tostowało chleb, było dużym, dużym udogodnieniem. Chociaż tak naprawdę tostery na początku nie cieszyły się taką dużą popularnością, dlatego że problem stwarzało krojenie, odpowiednie krojenie chleba, żeby można go było tostować. Tostery rozpowszechniły się najbardziej w momencie, gdy pojawiły się maszyny do krojenia chleba. Owszem, rozpowszechniły się, ale wcale nie wyglądały tak jak dzisiaj. Dawne tostery to była po prostu siatka druciana podłączona do elektryczności i na tej siatce kładziono kromkę chleba. Potem należało pamiętać, żeby w odpowiednim momencie tę kromkę odwrócić, żeby się nie, nie przypaliła. Dopiero po pierwszej wojnie światowej pojawiły się tostery automatyczne, które po pierwsze opiekały kromkę z obu stron, a po drugie automatycznie wyrzucały kromki, gdy już były wystarczająco opieczone, czyli gotowe kromki. Toster prezentowany na naszej fotografii to nie jest taki toster, jaki wy znacie w domu, z domu. To jest toster karuzelowy. Jego opatentowano w Niemczech i ma dosyć ciekawą konstrukcję. On nie wyrzuca chleba gotowego i on jeszcze nie przełącza, nie opieka automatycznie drugiej strony. Trzeba to było zrobić ręcznie, ale było to tak fajnie skonstruowane, że aby opiec chleb z drugiej strony, wystarczyło przełożyć skrzydło jednej kromki i automatycznie przekładały się na drugą stronę wszystkie kromki. Jedyne co należało pamiętać, żeby zrobić to w odpowiedniej chwili.